Ostatni mecz nie możemy zaliczyć do udanych. Z Usarem Kwidzyn przegraliśmy go dość wyraźnie 10 bramkami, no ale tak to bywa, jeżeli gramy w dość okrojonym składzie. Był to ostatni mecz pierwszej rundy. W tym momencie zajmujemy przedostatnie miejsce w tabeli. Gwarantuje ona nam utrzymanie, ale przed nami jeszcze druga runda, która będzie bardzo, bardzo ciężka. Na pewno do końca sezonu nie wystąpi w mojej ocenie Jan Okpisz, natomiast dojdzie w stosunku do ostatniego meczu Hubert Narożny, który jest w tej chwili filarem, można powiedzieć, obok Sebastiana Kustonia tego zespołu. Wzmocni nas jeszcze Szymon Ratajczak, prawdopodobnie od marca już przystąpi do naszego zespołu i myślę, że przy młodzieży, która w tej chwili walczy o wejście do 1/4 finału Mistrzostw Polski Juniorów, powinniśmy się utrzymać. Jeżeli nie spotkają nas jakieś inne problemy zdrowotne, czyli jakieś kontuzje tych zawodników, których obecnie posiadamy, w którym składzie mamy, młodzież będzie dalej tak się rozwijała, jak się rozwija, to jestem dobrej myśli. Na pewno chłopacy ciężko pracują. Życzę przede wszystkim młodym chłopakom, którzy od dzisiaj w Puławach rozpoczynają 1/8 finałów Mistrzostw Polski, aby dotarli do 1/4 i oczywiście znaleźli się w czwórce najlepszych zespołów w Polsce, czyli przynajmniej by był ten minimum plan wykonany z 2 lat w tył. Także patrząc na to, co do dzisiaj robimy, idzie to wszystko w dobrą stronę. Problemy, myślę, zaczną się od przyszłego sezonu, no bo większość tych chłopców skończy szkołę, to jest klasa maturalna, większość tych chłopców zdaje maturę w tym roku. No i oni będą musieli po prostu wybrać sobie kierunek, czy to będzie Poznań, czy to będzie dalej, ilu z nich zostanie, będziemy rozmawiali, a przede wszystkim na ilu z nas będzie stać, żeby tych chłopców utrzymać. Wiadomo, że dzisiaj dojazdy to wszystko będzie kosztowało. Czas pokaże, my jesteśmy dobrej myśli, zarząd klubu naprawdę wykonuje szaloną pracę, żeby to wszystko funkcjonowało normalnie. Dostaliśmy ostatnie środki z Urzędu Miasta i Gminy, które również nas wspomagają. Na kibiców nie możemy narzekać, także sami wiemy, że musimy się brać do pracy i realizować swoje cele, a tym celem jest utrzymanie się w pierwszej